Siemanko widzowie! W dzisiejszym odcinku będę sobie grał w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Jestem taki świetny, patrzcie, jak ja sobie biegam. Co my tu możemy zrobić sobie? Chyba może zrobimy sobie drewionko. Drewionko! Wiecie, co mogę z nim zrobić? Jeszcze nie wiem, to jest chyba drewionko. Zobaczcie, jakie ono jest fajne. Takie fajne. Prrrr. Takie superanckie to drewionko jest, widzowie, patrzcie, ono się pali. Rozpaliłem teraz ognisko. Rozwalmy to, widzowie. Patrzcie, ono leci, widzowie. Leci jak twój stary po piwie. Mamy, widzowie, to. Jest świetnie. Wojanki są najlepsze. Pijcie wojanki, a będziecie mieć sraczkę. Pozdro, lecimy sobie, widzowie, na kolejne. Możemy sobie tutaj zdobyć. O, mam węgielek. On jest świetny. Mogę chyba go wrzucić do ogniska, bo wiecie, co wtedy będzie się robiło? Będzie się paliło. Jest Ameryczka. Lecimy pięknie tutaj. Co to jest? Co to, widzowie? To jest piłka do golfa? Oh my god. O nie, to króliczek. Chyba jak go rozwalę, to wypadnie z tego kupa. Jest on świetny, widzowie. O nie, co to jest? Jakaś śrubka? A nie, pewnie to jest jedzenie, które mogę, nie uwierzycie co? Zjeść! Jemy je! Dobra, lecimy. O, jakiś domek. Tak, naprawdę, patrzcie, co to jest? Co to jest? Widzowie, to jest wiatrak. Jest on świetny. Idę go zanieść. Będę mógł z niego zrobić pożyteczne rzeczy. Jaki on jest świetny. Czy napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba, widzowie, to drzewo. Ono jest takie świetne, wielkie i duże. Napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba. Weźmy sobie może, widzowie, tutaj kolejny. Dobra, weźmy sobie, widzowie, to węgielek, super świetny. O, jagody, jasny gwint. Teraz możemy być pełni siły. Mamy, widzowie, teraz jeszcze węgielek. <gasps> Oh my god, to chyba Wojanek. Czy on chce mnie pogryźć za ten film? Jasny gwint, uciekamy, Wojanek. O nie. O, Wojanku, nie ma ze mną szans, bo ja jestem zdrowy, a ty nie. Masz I Q lodówki, więc teraz wezmę to jedzenie. I wiesz, co z nim zrobię? Usmażę, nie do wiary. Naprawdę. O, to jest świetne, widzowie. Zjem sobie teraz to. Czy tu jest, widzowie, marchewka? Jasny gwint, nigdy nie spodziewałbym się, że mogę to wsunąć. Jestem teraz taki fajny. Mam takie... Jestem taki świetny. Czy to jest radio? Oh my god, włączmy je! O nie! Wyłączmy to! To jest chore gówno! On mnie wszędzie prześladuje! Uciekam z tym radiem! Uciekam! Uciekam! Radio, spalmy to, spalmy to, zmielmy to, wyłączy się! Jest, jest, udało się, widzowie. Oh my god, czy to jest bąk Wojanka? O nie, ja uciekam, ja chyba wiem, dlaczego Wojanek jest taki świetny. On wącha swoje bąki. Jasny gwint. Dobra, chodźmy sobie zobaczyć w głąb lasu. Czy to jest śmietnik? Oh my god, to jest chyba kanał Wojana. Śmietnik. O, świetny on jest. Zobaczmy, czy tam dalej coś ciekawego się zbiera. Ja chciałbym zobaczyć, czy w tym lesie jeszcze coś czeka mnie. Oh my god, czy to jest drabina?
Ja mogę po niej wychodzić! Nigdy nie, być, nie sądziłem, że po takiej drabinie można wychodzić. Jest ona świetna. Chyba zaraz dostanę sraczki, bo jestem tak zadowolony, że tyle rzeczy dziś odkryłem. Skrzynka? Ciekawe, co z niej wypadnie. Pewnie, widzowie, coś ciekawego. <gasps> Oh my god, nie wiem, co to jest, jakiś box seed, Mus- możemy posadzić sobie jakieś rzeczy. Teraz będą wojanki w naszym pięknym lesie. Weźmy sobie, widzowie, to, czy tu jest, widzowie, blaszka? Pewnie będę mógł coś z niej zrobić. Zobaczmy, tu są kolejne skrzynki. Sprawdźmy tą skrzynkę, ale ono jest fajna. Bardzo fajna skrzynka, zobaczmy ją. Bandaż, czy to jest bandaż? Pewnie będę mógł się uleczyć, sprawdźmy. Jestem teraz zdrowy! Chociaż nie do końca, tak mi się wydaje. Czy to jest, widzowie, Wojan? On chce nam wcisnąć wojanki! Nie, precz, szatanie! Ja stąd uciekam! Wilk, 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 wilk! Jasny gwint, czy to są wilki? One mnie pewnie zjedzą! O nie! Jasny gwint, czy to jest Wojan? Oni wszyscy się na mnie uwzięli! Nie chciałem wam tak powiedzieć! O nie, o nie, o nie, czy ja zostałem zjedzony? U, mam dość tego świata! Trzymajcie się, widzowie, i kupujcie moje rzeczy w sklepie! Jak kupicie, to będziecie, widzowie, mieli I Q lodówki! Pozdro! Siemka!